Cześć, witajcie. Choć za oknem słońce, ciepło i najchętniej spędzalibyśmy już czas na świeżym powietrzu, mam nadzieję, że znajdziecie jeszcze kilka minut na to, żeby obejrzeć ostatni w tym roku akademickim vlog z cyklu Marketingowo nie do końca naukowo. Dzisiejszy odcinek poświęciłam temu, co w mediach społecznościowych w tym roku przewodzi, co staje się coraz bardziej popularne. Tytuł dzisiejszego odcinka to Quo vadis social media. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Zapraszam. Przygotowanie vloga było możliwe dzięki analizie opinii ekspertów, którzy wzięli udział w konferencji marketingowej I Love Marketing w maju 2022 roku. To osoby pełniące funkcje menedżerskie w firmach zajmujących się marketingiem cyfrowym i marketingiem mediów społecznościowych, właściciele takich firm, prezesi, ludzie, którzy doskonale znają tę branżę zarówno od strony teoretycznej, jak i praktycznej. Według ekspertów kluczowym trendem oddziałującym na media społecznościowe jest uwzględnianie w nich na bieżąco aktualnych wydarzeń społecznych, politycznych czy ekonomicznych. Wydarzeniem ostatniego czasu kluczowym dla dalszego rozwoju mediów społecznościowych jest przejęcie Twittera przez Elona Muska i rodzące się w związku z tym spekulacje, w jaką stronę pójdzie obecnie Twitter. Niewątpliwie wojna w Ukrainie jest również tematem numer jeden współczesnych mediów społecznościowych. Jest to oddziaływanie zarówno o charakterze pozytywnym, jak i negatywnym, ponieważ media społecznościowe coraz częściej stają się polem do rywalizacji, dezinformacji oraz propagandy. Ale media społecznościowe robią również dużo dobrego, ponieważ łączą ludzi, pomagają im, a także przyczyniają się do rozwoju wartościowych inicjatyw, których szeroki zasięg nie byłby możliwy, gdyby nie siła mediów społecznościowych.
Przedsiębiorstwa zmagają się z coraz większą konkurencją w walce o uwagę konsumenta. Ma to miejsce oczywiście również w sieci internetowej i w social media. Dlatego coraz więcej przedsiębiorstw decyduje się wyjść poza ekosystem Mety, zwłaszcza w świetle wydarzeń z 4 października 2021, kiedy to przez kilka godzin nie mogliśmy korzystać z Facebooka, Messengera, WhatsAppa i Instagrama. Dla wielu ludzi stało się to źródłem olbrzymiej frustracji. Stąd rosnące znaczenie takich aplikacji jak Telegram czy TikTok. Jeśli chodzi o aplikację Telegram, to do tej pory miała ona charakter bardziej niszowy, związana była między innymi ze środowiskami skupionymi wokół kryptowalut. Ale kampania prezydencka we Francji pokazała, że może być to skuteczne narzędzie komunikacji, takie jak Twitter czy Facebook. O wzrastającym znaczeniu TikToka nie muszę nikogo przekonywać. Liczby świadczą same za siebie. Jak widzimy, ilość czasu spędzanego na TikToku zdecydowanie przewyższa aplikacje konkurencji. Nowym trendem w mediach społecznościowych jest również coraz częstsze odstępowanie firm od współpracy z influencerami o dużych zasięgach na rzecz mikroinfluencerów, którzy pozwalają dotrzeć do węższej, lepiej sprofilowanej grupy docelowej. A pomiar efektów działań służy pozyskiwaniu wartościowych insightów, dzięki którym można maksymalizować sprzedaż, ale również realizować długofalowe plany. Wspominając o nowych nurtach w mediach społecznościowych, nie sposób nie powiedzieć o zjawisku ekonomii twórców, która w najprostszym ujęciu rozumiana jest jako przechodzenie z rynku platform do rynku twórców, o których te platformy zabiegają. Przykładem może być propozycja zapłacenia 50 milionów dolarów popularnemu streamerowi o niku Ninja za przejście z Twitcha na Mixer. Lub inicjatywa Snapchata o nazwie Spotlight, w ramach której codziennie twórcy najciekawszego wideo wypłacano 1 milion dolarów.
Wspominając o nowych nurtach w marketingu mediów społecznościowych, nie sposób pominąć metaverse marketingu, który wykorzystuje świat wirtualny i cyfrowe awatary. Wszystko po to, aby maksymalnie zdigitalizować brand experience, czyli doświadczenie użytkownika z marką, połączyć je z handlem elektronicznym oraz doświadczeniami społecznościowymi i rozpocząć sprzedaż produktów wirtualnych równolegle do tych fizycznych. Gorącym trendem w mediach społecznościowych jest obecnie również live commerce. Aktywność określana inaczej jako shoppable entertainment, czyli prezentacja produktów w trakcie transmisji wideo, połączona najczęściej z zabawą czy rozrywką. Przoduje tutaj rynek azjatycki. W samych Chinach w roku 2020 wartość tego rynku wynosiła 171 miliardów dolarów, podczas kiedy na koniec roku 2022 zamknie się prawdopodobnie na wartości około 423 miliardów dolarów. Liczba platform streamingowych w Chinach wyniosła w roku 2020 617 milionów, a czas spędzony przez Chińczyków na takich platformach wzrósł dwukrotnie. Kolejnym bardzo ważnym trendem, który będzie dominował do końca obecnego roku, jest tak zwany agile marketing, czyli zwinny marketing. Polega on najprościej ujmując na tym, że marketingowcy organizujący działania w mediach społecznościowych nie planują ich ze zbyt dużym wyprzedzeniem, ze względu na szybko zmieniające się otoczenie organizacji. Wszystko to sprawia, że najlepiej działania w mediach społecznościowych organizować na bieżąco, dostosowując się do tego, co jest modne, do tego, co jest aktualnie ważne, na co warto zwrócić uwagę. Ostatnim z trendów, na które chciałabym zwrócić uwagę, jest dominacja coraz krótszych treści wideo. 8 milionów użytkowników polskiego TikToka jest tego najlepszym dowodem. Dodatkowo Google przewiduje, że do końca 2025 roku treści wideo zdominują 80% ruchu w całej sieci internetowej.
Przy okazji oczywiście tego trendu można zauważyć, że filmy wideo stają się coraz bardziej wymagające, jeżeli chodzi o jakość przekazu. Dlatego twórcy prześcigają się w poszukiwaniu nowych rozwiązań w tym zakresie. W tym miejscu chciałabym nadmienić, że i nasza uczelnia rozwija się, jeśli chodzi o aktywność w mediach społecznościowych. Dlatego zachęcam do odwiedzania naszych fanpage'ów, ale również naszego konta na TikToku, gdzie znajdziecie wiele ciekawych filmików. To wszystko, co przygotowałam na dzisiaj i wszystko, co przygotowałam dla Was w tym roku akademickim. Kiedy zaczynałam pracę nad tym vlogiem, nie spodziewałam się, że uda mi się przygotować aż 8 odcinków. W trakcie pracy nad vlogami zdobyłam wiele nowych doświadczeń, nauczyłam się wielu nowych rzeczy, poznałam szereg ciekawych programów służących do przygotowywania tego typu materiałów. Z tej strony chciałam serdecznie podziękować władzom mojego Wydziału Zarządzania Politechniki Częstochowskiej oraz działowi promocji Politechniki Częstochowskiej za stworzenie mi takiej możliwości i szansy przygotowywania czegoś, co kocham, co mnie interesuje i co chciałabym udostępniać szerszemu gronu odbiorców. Mam nadzieję, do zobaczenia po wakacjach. Życzę Wam udanego wypoczynku.